Ciociu, a fajnie jest być sportowcem?
Słuchaj, bardzo fajnie. Tak naprawdę sport to jest duża przygoda. Możesz poznać fajnych kolegów, koleżanki. Tak naprawdę ciocia poznała wujka Maćka yy, w klubie wioślarskim, więc wy możecie poznać na pewno fajną dziewczynę. Poza tym, jak dużo ćwiczysz, to na pewno nie będziesz miał nigdy nadwagi, prawda? Będziesz zdrowszy, szybszy, bardziej sprawny. Możesz poznać wiele inspirujących ludzi, którzy ci tak naprawdę, myślę, że samo poznanie ich dużo pomoże, bo fajnie jest poznawać fajnych, fajnych ludzi, prawda? Więc sport to jest tak naprawdę najfajniejsza przygoda. To nie tylko ciężkie treningi, ale przede wszystkim najlepsza zabawa. Lepsza niż gry komputerowe, myślę, <clears throat> prawda? No.
A czy ci się kiedyś znudził ten sport?
Wiesz co, na pewno są czasem ciężkie chwile, ale wyobraź sobie, jak mijasz metę i jesteś z siebie zadowolony. To jest najlepsze uczucie w życiu. Albo jak y, masz turniej i dobrze, dobrze zawalczyłeś, czy jesteś wtedy radosny? No, no to to jest naprawdę uczucie, które jest ważniejsze niż te, niż te ciężkie treningi. Poza tym sport uczy cierpliwości przede wszystkim, pokory i jesteś tak naprawdę, uczy wiary we własne możliwości.
Mhm.
Co ci się...
Ciociu, a jakie masz medale?
No mam trochę tych medali, ale mam trzy najważniejsze. Jeden olimpijski, pokazywałam wam kiedyś.
Tak. Mhm.
No, podobał wam się?
Tak. Taki ciężki nawet.
No, dwa, e, mam dwa najważniejsze złote z Mistrzostw Świata i Europy. Wiele innych, ale mówię wam te najważniejsze. No i taki mój najważniejszy, trzeci to jest mój pierwszy medal z Mistrzostw Polski Młodzików, czyli to są trzy najważniejsze.
Ciocia, a jak się stało, że zostałeś wioślarką?
Słuchaj, byłam w szkole na spotkaniu z olimpijczykami i byłam w waszym wieku i siedziałam na sali i usłyszałam takie zdanie. Ciekawe, czy wśród nas siedzi jakiś olimpijczyk. I ja tak sobie pomyślałam, kurczę, chciałabym, żebym ja później powiedziała takie zdanie. I w sumie chyba wam powiem. Ciekawe, czy na tej ławeczce siedzi jakiś przyszły olimpijczyk.
No, nie wiem.
Zobaczymy. Trzeba na pewno ciężko pracować i przede wszystkim mieć radość z tego, co robicie. Bo pamiętajcie, aby być szybkim i najlepszym, trzeba być przede wszystkim uśmiechniętym.
Start!